Cześć! Twój maluszek waży już około 6 kg i stabilnie trzyma główkę, świetnie się składa. To idealny moment, by dołączyć do grona rodziców, którzy świadomie dbają o rozwój swojego dziecka. Woda to idealne miejsce do wielozmysłowej zabawy. Można jej dotknąć, posmakować, usłyszeć rozpryski i zobaczyć wszystkie kolory odbijające się od lustra wody. Obserwuj radość swojego dziecka u Twojego boku i daj mu szansę na prawidłowy rozwój fizyczny i psychiczny, lepszą koordynację wzrokowo-ruchową i buduj z nim silną więź emocjonalną poprzez uczestnictwo w naszych zajęciach. Oferujemy odpowiednio dobrany do wieku, możliwości i umiejętności dziecka zestaw zabaw, ćwiczeń i piosenek. Zajęcia na basenie prowadzimy tak, aby rodzice mogli świadomie kierować rozwojem dziecka. Instruktor naucza rodziców, jak wykonywać określone zadania i tłumaczy, jaki cel mają poszczególne ćwiczenia. Poznaj poziomy szkolenia niemowląt i przekonaj się, co będzie potrafiło Twoje dziecko. Zapraszam na pasjapływania.pl.